Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota. Dziękuję Wam bardzo za lajki, subskrypcje i komentarze, bo one pozwalają mi rozwijać kanał, robić dla Was rozkłady kart. Jeżeli tutaj zaglądacie, proszę subskrybujcie. Jestem Wam wdzięczna za wszelkie wsparcie. A dzisiaj zapraszam Was na rozkład. Co on, ona kombinuje? Ciekawe, co dzisiaj karty pokażą. Z kim ten rozkład zarezonuje. Może zastanawiasz się, obserwujesz i nie wiesz do końca, o co chodzi. Może coś karty tu podpowiedzą dzisiaj Tobie. Co on, co ona kombinuje. Co on, co ona kombinuje. Co on kombinuje. Ogólna energia rozkładu. Dziesiątka mieczy, czyli taka energia dużego stresu, sytuacji, która wydaje się bardzo trudna do rozwiązania. Może właśnie to jest Twoja energia. Czujesz, że czujesz się bezsilna. Może robisz wszystko, co tylko się da, żeby naprawić jakąś sytuację, może polepszyć relacje, ale Twoje działania nie przynoszą skutku. Mamy kartę Księżyca, czyli właśnie jakiejś niejasności sytuacji, jakichś tajemnic. Dziesiątka mieczy mówi o tym, że tutaj należy umiejętnie wyjść z tej sytuacji, tak żeby nie dać się za bardzo zranić, żeby jakoś pozbierać się psychicznie, bo dziesiątka mieczy pokazuje, że ktoś tutaj doszedł do ściany, ktoś nie radzi sobie ze swoimi emocjami. W dziesiątce mieczy, mieczy nie można się zatrzymać, bo to jest taki właśnie dojście do ściany, od której się tylko odbijasz. Tutaj trzeba znaleźć jakiś zakręt, tak? Jakiś sposób, żeby naprawić tą sytuację. I tutaj trzeba mieć takie obiektywne, chłodne podejście. Może coś trzeba przekalkulować, może trzeba coś nad czymś się zastanowić, co mi się opłaca i co w danym momencie mogę zrobić, żeby może siebie uratować, bo dziesiątka mieczy pokazuje, że jedna z osób jest naprawdę wykończona psychicznie. Księżyc też jest czasem kartą właśnie takich trudnych emocji, depresji albo jakichś stanów lękowych, jakichś trudnych przeczuć, złych snów, ogólnie właśnie takiego zagmatwania, tak? I, i takiego mroku, niejasności sytuacji.
W dziesiątce mieczy jest informacja, że wszystko, co najgorsze, już jest za tobą, teraz już może być tylko lepiej, ale warto właśnie skupić się na tym, żeby dowiedzieć się, co jest, co się przyczyniło do tego tak naprawdę, że tak, yy, taką masz kiepską tą swoją psychiczną yy, odporność, czy ta sytuacja tak cię dobija. Księżyc pokazuje, że ktoś tutaj błądzi, ktoś się zagubił. W Księżycu jest też energia skrytości, jakichś takich skrytych planów. Właśnie stąd może pytanie, co on, co ona kombinuje. Zastanawiasz się, tak? Nie daje ci to spać po nocach. Może masz poczucie, że jesteś oszukiwana. A może masz takie poczucie, że yy, karta mówi do ciebie, może sama siebie oszukujesz. Może tutaj już y, trzeba ratować tylko siebie. Może y, to jest karta złudnych, y, księżyc jest kartą czasem złudnych nadziei. Y, możesz masz poczucie, że straciłaś kontrolę nad sytuacją. Ym, arcykapłan, czyli właśnie poszukiwanie najlepszej wersji ym, rzeczywistości dla siebie. Może to być karta mówiąca o poszukiwaniu właśnie najlepszego wyjścia z sytuacji. I masz tutaj potrzebę kontroli, ale to też jest karta pomocy. Czasami tutaj jest, pokazuje się psychoterapia i psychoterapeuta, bo to jest karta porządkowania swojego życia, poszukiwania czasem odpowiedzi w sobie samym, po to, żeby właśnie wydostać się z tej dziesiątki mieczy, bo to jest bardzo trudny stan psychicznej niemocy. Arcykapłan jest, posługuje się zarówno intuicją, jak i życiową mądrością i krok po kroku tak jakby odbudowuje swoje życie i porządkuje to swoje życie i skupia się na tym, żeby było coraz lepiej, więc może to jest informacja dla ciebie, tak, że zastanawiasz się, co on kombinuje, a tak naprawdę musisz ym, bardziej skupić się na sobie i na tym, żeby nie dać może sobą manipulować, może żeby nie dać właśnie wciągnąć się w jakieś y, niejasne y, sytuacje, które mogą być trudne. Mamy dziewiątkę buław, czyli energię obserwatora, y, takiego poczucia, to jest karta zatrzymania, tutaj nie ma działania. Widać, że zgliszcza już za tobą są, tak? Trudne emocje, trudne sytuacje, ciężkie wyzwania masz za sobą i jesteś teraz w punkcie właśnie zastanawiania się, co dalej.
Masz tą buławę nowych możliwości do wykorzystania. To jest ten krok, który może zmienić wszystko. W pytaniu, co on kombinuje. Może to być jego energia, może on właśnie teraz ma poczucie, że w jego życiu są tylko zgliszcza, tak? Bo ta karta w ten sposób to przedstawia. I on musi teraz właśnie postawić na siebie, <clears throat> zadbać o siebie, zrobić ten krok w dobrą stronę, żeby wyplątać się z tego stanu wojny i w końcu poczuć, że wraca stabilizacja życiowa, że odzyskuje kontrolę nad swoim życiem. Arcykapłan mówi, wybieram siebie. A tu jest właśnie przyglądanie się, jeszcze oglądanie się za siebie i moment wyboru ważnego, yy, ważnej decyzji, tak? Że podjęcia ważnej decyzji, tego kroku, który może zmienić wszystko, który może pozwolić wyplątać się z tych mroków. Ym, I mamy czwórkę kielichów, czyli energię utknięcia w tym, co było. Tu jest um, ogólnie apatia i poczucie rozgoryczenia i zastanawianie się, co dalej. Czwórka kielichów jest <clears throat> informacją, że ta osoba <clears throat> nie widzi nowych możliwości, szuka, przypatruje, ocenia, przypatruje się, ocenia wszystko, ale nie może dostrzec tych nowych możliwości. Karta czwórki kielichów może pokazywać, że nie jest też gotowa na, ta osoba na to, żeby jej pomóc, bo mimo że jest tu energia zniecierpliwienia i takiego poczucia, że muszę w końcu odzyskać wiarę w siebie i, i wydostać się z tych swoich lęków, blokad, które nie powodują mi zrobić, pozwa- nie pozwalają mi zrobić tego kroku naprzód w kierunku właśnie uporządkowania swojego życia. Czwórka kielichów to jest karta rozczarowania i mm, poczucia, że bardzo trudno jest znaleźć dobre rozwiązanie tego problemu. Może tu chodzić o związek, może tu chodzić o sytuację, każdą inną, która w życiu y, może nas spotkać, tak? Może właśnie w takich energiach w tej chwili ta osoba jest. Może on czy ona wplątała się w coś trudnego. Może nawet nie mówi ci o tym głośno, bo tutaj w czwórce kielichów jest ta informacja, że yy, Może ty stoisz obok i masz ten kielich swoich uczuć i chętnie wyciągniesz do, nie, do niej czy do niego swoją pomocną dłoń, wyjdziesz z jakąś propozycją pomocy. To jednak ta osoba, ona nie jest jeszcze na to gotowa. Ona jest odwrócona od tych nowych możliwości, skupia się tylko na tym, co było rozczarowujące i zamiast płynąć naprzód, tak, i postawić w końcu ten dziesiąty krok, to tak jakby płynie ciągle i ta jej łódka zawraca. W tej energii jest taki brak motywacji właśnie do tego, żeby się udźwignąć, podźwignąć i zawalczyć o siebie. W tej energii jest też potrzeba właśnie pogodzenia się, może, może to jest, chodzi tutaj o pojednanie w rodzinie. Ta osoba może czuje, że sytuacja zrobiła się niekomfortowa, trudna i chciałaby y, mm, pogodzenia się, tak? Chciałaby, żeby w końcu mm, wszystko wyjaśniło się i żeby w końcu zaświeciło słońce, ale nie potrafi znaleźć dobrego rozwiązania. Tu jest karta, tu jest energia zniecierpliwienia. Może ta osoba sama sobą jest rozczarowana i yy, bo jest tutaj takie niezdecydowanie, sama nie wiem, czego chcę, ym, trochę skupianie się za bardzo na swoich, yy, na przeżywaniu tych złych emocji. Takie mniej więcej niech się dzieje co chce, mam to gdzieś, tak? Ale jednak widać, że tutaj jest poczucie straconej szansy i ta dziewiątka buław pokazuje, że jednak ta osoba chciałaby, chciałaby mm, tego pojednania. Mamy dwójkę kielichów, czyli właśnie to jest karta pojednania, unii, jakiejś pogodzenia się, czasem karta przeprosin. Karta spotkania właśnie po to, żeby wszystko sobie wyjaśnić, żeby mm, może dać sobie właśnie wsparcie, na, poczuć, że się jest ważnym dla, dla kogoś i ym, jest w dwójce kielichów taka gotowość na, właśnie na to, żeby dzielić się tymi pozytywnymi, pozytywnymi emocjami. Bo w energii dwójki kielichów mamy energię partnerstwa, takiego budowania relacji też na poczuciu wzajemności i na poczuciu tego, że jakby nie było, to zawsze możemy na siebie liczyć. Możemy sobie zaufać, bo zawsze jesteśmy gotowi na to, żeby sobie nawzajem pomagać. W karcie dwójki kielichów też jest energia kompromisu.
i takiej prawdziwej dbałości o relacje, tak? Z czym tutaj mógł być problem, bo ogólnie karty pokazują, że sytuacja zrobiła się na tyle trudna, że wpędziła tą osobę w takie poczucie apatii i ona myśli o pojednaniu, tak? I o tym, żeby odnaleźć tą sytuację, to, odnaleźć tą, to dobre rozwiązanie, żeby rozjaśnić sytuację. Jednak ta blokada w samym środku rozkładu mówi bardzo dużo. Mamy dziesiątkę buław, czyli kolejną dziesiątkę, tak? Tu jest dziesiątka mieczy, czyli takie wykończenie psychiczne. Dziesiątka buław to jest wykończenie fizyczne. I ona nam się odwróciła, czyli po prostu to jest takie dojście do ściany i taki moment, kiedy rzeczywiście trzeba zrobić ten krok do przodu, tak? Może ta dziesiątka się odwróciła, bo jeszcze nie ma wiary w to, że ten krok może zmienić wszystko. Jednak widać, że może zmienić wszystko, tak? Bo to jest właśnie ten moment, kiedy robisz ten dziesiąty krok, dochodzisz do tego, do tej dziesiątki, ona się odwraca, czyli tak jakby sytuacja mm, się zmienia o sto osiemdziesiąt stopni. I następuje dzięki tej właśnie, y, tym dobrym rozmowom też, dzięki y, y, szczerym rozmowom, otwartości y, i właśnie dzięki temu, że jest obok ta osoba, ta, która się zastanawia, tak, co on kombinuje i jest gotowa tutaj wyjść z tym kielichem swoich uczuć, jest możliwość te wyjścia, tak, z tej trudnej sytuacji, bo widać, że możecie na siebie tutaj liczyć, bo dwójka kielichów to jest karta obdarzania miłością drugiej osoby. I to jest takie, to są takie wyznania też, szczere, szczere rozmowy i wyznania, czy miłosne, czy po prostu takie wspierające, ciepła energia budująca relacje i poczucie właśnie bezpieczeństwa i, i poczucie takiej radości z tego, że, że jednak jest osoba, na którą mogę liczyć, tak? I, i nie muszę tutaj w tej czwórce kielichów się zatrzymać i, i w tym rozżaleniu i tej apatii, tylko po prostu mam wybór. Podejmuję wyzwanie, tak? Bo tu karty nie mówią, że będzie łatwo. Dziewiątka buław to jest bardzo trudne wyzwanie w energii ognia, czyli szybkiej decyzji, szybkiego działania. Właśnie po to, żeby odwrócić całą tą sytuację, tak? Żeby pozbyć się tych problemów, zostawić za sobą te zgliszcza i dać sobie szansę na coś nowego. Mamy tutaj y, kartę zero, czyli właśnie ten nowy początek. Dokładnie to jest ta karta, która y, rozpoczyna cały cykl wędrówki, czyli tak jakby karty mówią, że jeżeli dacie sobie szansę, bo dwójka kielichów też jest kartą drugiej szansy, tak, i tego pojednania, przyjęcia przeprosin, albo też właśnie przyjęcia wsparcia od drugiej osoby, To jest kluczowe, to jest właśnie ten kluczowy krok, który spowoduje, że cała sytuacja się odwróci i może właśnie wydostaniecie się z tych mroków księżyca i otworzą się przed wami nowe możliwości, bo głupiec to jest karta startu, to jest taka zmiana w ogóle kierunku działania. Danie sobie właśnie możliwości na nowy początek, szansy właściwie na nowy początek. Tutaj jest taka bezgraniczna ufność w to, że teraz już będzie już tylko lepiej, ale też karta mówi zaufaj, zaufajcie głosowi serca, to co wam serce podpowiada, to jest właśnie to, wasz najważniejszy kompas, to jest właśnie coś, czym w życiu warto się kierować, bo czasami wszystko mówi, wszystkie informacje z zewnątrz mówią o jakichś możliwościach, a my intuicyjnie czujemy, że jednak to nie jest nasze, że to nie jest dla nas, że sercem pokazuje nam lepszą ścieżkę, lepsze rozwiązanie. I to jest właśnie energia głupca, takie spróbowanie nowych rzeczy w energii właśnie takiego czasem szalonego pomysłu, ale własnego. To jest czasem krok w nieznane, ale właśnie po to, żeby zaryzykować i dać sobie szansę na zupełnie coś nowego, bo karta mówi: rób to, czego pragniesz, to, co płynie prosto z twojego serca. To często wymaga tej odwagi, tak? Tu ta buława nowych możliwości, ona pokazuje, że tutaj trzeba zaryzykować, tutaj trzeba być odważnym, żeby się wydostać z tej trudnej sytuacji. Czasami karta pokazuje, na przykład mogą pokazywać trudny związek, który doprowadził do takiego momentu, kiedy już nie wiesz, na czym stoisz, masz wrażenie, że tylko taplasz się w takich mrokach, te twoje emocje są na samym dnie i potrzebujesz tego dna, żeby się odbić i żeby właśnie poczuć, że w końcu chcesz zawalczyć o siebie. A tutaj mamy tą dziesiątkę mieczy, czyli takie poczucie, że więcej na siebie wziąć nie mogę. Ym, więc ta osoba na pewno chce dużo zmienić w swoim życiu, chce zaryzykować, chce podjąć jakieś wyzwanie i może jeszcze nie wie do końca, czego chce, tak? Bo ta czwórka kielichów pokazuje, że trudno jej się wygrzebać z tych y, trudnych emocji. Jednak przy wsparciu jest szansa na to, żeby odwrócić całą tą sytuację i dać sobie nadzieję na to, że już będzie tylko lepiej, tak? To jest karta uwierz, takiego właśnie, która mówi uwierz w siebie i właśnie kieruj się sercem. Tu jest jakiś nowy pomysł, więc karta mówi improwizuj, daj sobie szansę, bo jeżeli, i, i działaj, tak? Przede wszystkim działaj, bo yy, jeżeli nie zaryzykujesz, to nie przekonasz się, czy to, czy, yy, to było warte tego ryzyka, tak? Jeżeli nic nie, nic nie zrobisz, to będziesz tylko żałować, że właśnie nic nie zrobiłaś. Natomiast jeżeli zrobisz, a się nie uda, to przynajmniej y, będziesz wiedziała, że podjęłaś jakieś wyzwanie, wyzwanie, tak? I dałaś sobie szansę na to, żeby, żeby się wydostać. Ale jest oczywiście też duża nadzieja na to, że się uda, bo jeżeli zrobisz to w zgodzie z samym sobą, postawisz na siebie, tutaj ten sam samorozwój tutaj się pojawił, tak, w energii yy, arcykapłana i, te, i poszukasz tej najlepszej wersji swojej rzeczywistości, to, tak, to właśnie życie może nabrać zupełnie innego tempa, bo zmienisz po, po prostu kierunek działania, kierunek postrzegania. Więc ta osoba ewidentnie potrzebuje dużej zmiany w swoim życiu. Musi, musi wydostać się z mroków księżyca i dać sobie szansę na zupełnie coś nowego. Mamy kartę magika, czyli właśnie ym, odbudowy. To jest karta, która mówi, że trzeba działać tu i teraz yy, i trzeba w końcu się na coś zdecydować, obrać jakiś kierunek, choćby był on jak najbardziej szalony, ale żeby był właśnie własny, taki prawdziwy, yy, zgodny z intuicją, z tym, co podpowiada serce. I magik potrafi zawalczyć o siebie i potrafi też wykreować swoją rzeczywistość według swoich pragnień i potrzeb, yy, bo używa do tego wszystkich swoich talentów. On ma dostęp do wszystkich czterech żywiołów. Karta ta pokazuje taką właśnie potrzebę odbudowania poczucia własnej wartości, bo niskie poczucie własnej wartości często właśnie kończy się na kłamstwach, na jakichś tajemnicach, na kombinowaniu, a to prowadzi właśnie do dziesiątki mieczy, czyli takich stanów wykończenia psychicznego, tak? Natomiast tutaj chodzi o to, żeby jednak skupić się na tym, żeby mm, tą pewność siebie w sobie jednak y, wypracować. Tutaj potrzebna jest, y, potrzeba jest skupienia się na sobie, ale też skupienia się na konkretnym celu. Chodzi o to, żeby mieć właśnie jasny cel i karta mówi, że trzeba się tutaj całkowicie poświęcić.
Skupić się na tym celu. Nie odkładać niczego na później, tylko po prostu działać, wykazać się energią, być kreatywnym, być sprawczym i wtedy mogą, sta- może, mogą stać się cuda, tak? Bo magik, on ma moc kreowania i, i często właśnie dochodzi do, takie, do takich ym, wyników, że można by pomyśleć, że właśnie stał się cud, tak? A on po prostu jest w stanie swoim, swoją silną wolą i swoim zaangażowaniem y, tak poprowadzić, wyprowadzić całą sytuację, że rzeczywiście można mieć poczucie, że stał się cud, bo to jest energia dużej sprawczości. Hmm, tylko że karty mówią, że tutaj się nic samo nie stanie, tak? Tutaj trzeba właśnie podjąć to wyzwanie, wydostać się z energii apatii i czekania nie wiadomo na co. Może poprosić o pomoc, tak? Bo tutaj ta dwójka kielichów też może właśnie o tym mówić. I zauważyć tą, że ktoś jest obok i chce pomóc. I wtedy ta sytuacja diametralnie się obraca, tak? O sto osiemdziesiąt stopni. I ma, jest szansa na ten nowy początek, na start w coś zupełnie nowego, szalonego, ale takiego własnego. I takie poczucie, że w końcu dzieje się to, co jest moje, czego pragnę, czego potrzebuję i o co chcę zawalczyć. Jeszcze mamy kartę sprawiedliwości, czyli właśnie tych rozstrzygnięć. Ten miecz prawdy, który pozwala odciąć to, co było niekorzystne, zostawić ze sobą to wszystko, co nie służy, co już jest, co było rozczarowujące, co może już jest niepotrzebne, może odciąć, może po prostu pozamykać jakieś sprawy, które, nie, których nie warto za sobą ciągnąć, odciąć tą przeszłość od siebie i zrobić przestrzeń na ten nowy kierunek, na nowe możliwości. Ale właśnie sprawiedliwość mówi, że trzeba to zrobić w zgodzie z samym sobą. Stanąć w prawdzie z samym sobą yy, i odpowiedzieć sobie, czego naprawdę chcesz. To wtedy będziesz w stanie o to zawalczyć, bo skupisz się na tym celu. Tu jest też ten miecz prawdy. Czasem właśnie tu jest na innych, w innych taliach mamy tą szalę, tak, na których, na którym się składa, na który się kładzie to, co jest za, to, co jest przeciw. Czasem są to właśnie mm, pewne sprawy mogą przeważać, tak, nad innymi, a my szukamy zawsze w życiu tej równowagi, bo ona daje nam poczucie bezpieczeństwa i takiej te, tego spokoju, że wszystko jest okej. Natomiast kiedy te szale się przechylają na którąś ze stron, to wtedy właśnie dochodzimy do ściany, do tego momentu, kiedy y, mamy poczucie, że za dużo mm, spada na nas i musimy się jakoś ratować, tak? Więc tutaj sprawiedliwość podpowiada, żeby jednak rozliczyć może z samym sobą tą przeszłość, tak? Bo yy, to jest energia rozwiązania problemu. Tutaj jest pokazana zarówno przyczyna, jak i skutek, bo one są od ciebie zależne. Tutaj trzeba po prostu się zastanowić, co już nie działa i po prostu to odciąć, zostawić. Rozliczyć przeszłość, naprawić błędy i zawalczyć o coś, o co tobie naprawdę zależy. Ta osoba, o której, o którą pytasz, ona jest w tej chwili w energii rozliczania przeszłości i szukania tak jakby nowej drogi dla siebie. Już nie chce żyć w tym kłamstwie, bo i w tych energiach księżyca, bo one jej nie służą. Ta dziesiątka mieczy pokazuje, że jest ta osoba psychicznie wykończona i fizycznie też nie jest najlepiej, tak? Więc to stawianie na siebie i w energii wyzwania, zawalczenie o nowe, o nowy początek spowoduje, że sytuacja diametralnie się jest w stanie zmienić, tak? I to, co nie, to, co jest trudne, zostanie odcięte, tak? Zostanie rozwiązane, bo to jest energia rozwiązania. I też przede wszystkim uczciwego postępowania. Czy wobec siebie, czy wobec innych. Tutaj jest potrzeba ym, uczciwości i zaangażowania się w, w działanie na rzecz wyplątania się z trudnej sytuacji, bo karty pokazują, że on kombinuje, bo po prostu mm, wplątał się, czy wplątała się w taką sytuację pozornie bez wyjścia. I jest dużo spraw, które trzeba po prostu porozwiązywać, żeby udało się odwrócić tą całą sytuację. Karty mogą pokazywać właśnie tutaj tą dwójkę, ta dwójka kielichów mówi o jakimś pogodzeniu się, tak, o pojednaniu albo o wspieraniu siebie nawzajem. Może ta osoba liczyć na to, że właśnie ktoś y, się pojawi w jej życiu, a może jest ktoś obok, tylko ona jeszcze tego, tej osoby nie widzi, tak? Kto wesprze ją w tej walce o ten nowy początek, o te nowe możliwości dla siebie. Tak przynajmniej tutaj, kochani, w tych kartach nam się dzisiaj poukładało. Ciekawa jestem, czy z Wami ten rozkład zarezonował, bo jeżeli tak, to wiecie dokładnie, o jakie kłopoty tutaj chodzi, tak? Z czym ta osoba się zmaga i, i dlaczego Dlaczego potrzebuje wsparcia i liczy na to wsparcie. Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. Zaznaczam, że czytania są ogólne, nie muszą rezonować z każdym. Na prywatne czytania zapraszam Was poprzez kontakt mailowy, piszcie swoje pytania. Robię dla Was prywatne rozkłady kart w formie filmiku, wysyłam na Waszego maila. A dzisiaj wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Bądźcie szczęśliwi.